Cześć, w dzisiejszym filmie poruszę najistotniejsze aspekty wpływające na zrobienie tak zwanego dobrego flipa, czyli obrót nieruchomości, zarobienie kilkudziesięciu tysięcy złotych, czy to jest 30 tysięcy złotych, 50 tysięcy złotych. I powiem Ci w telegraficznym skrócie, jakie aspekty są najważniejsze. Oczywiście proszę też o wyrozumiałość, z tego względu, że nagrywam ten materiał telefonem, ale moim zdaniem najważniejsza jest przekazywana treść. Uprzedzam, że też to jest pierwsza część materiału. Będą też udostępniane odcinki już takie dosyć specjalistyczne, opisujące wszystko krok po kroku. Ale dobrze, zacznijmy sobie od samego początku. Od czego w ogóle powinniśmy zacząć, jeśli chcemy wejść w tą branżę inwestowania w nieruchomości, a zwłaszcza ten tak zwany flipping, czyli kupno i sprzedaż w jak najszybszym czasie. Ja tutaj nie mówię o zakupie nieruchomości w roku 2022, a sprzedaży w końcu roku 2023. Bardziej to mam na myśli, że kupuję nieruchomość, tak jak ja, w listopadzie i ja ją maksymalnie w grudniu sprzedaję, czyli teraz ta nieruchomość daje 5-6 tygodni, nie więcej, ale żeby zrobić taki wynik i nawet na tej nieruchomości zarobić te 30-20 tysięcy złotych, no to musisz mieć doświadczenie, wiedzę, bądź faktycznie dobrze się przygotować, bo ja nie mówię, są osoby, które faktycznie mają szczęście, ale nawet mając szczęście, raz, dwa ci się uda. Resztę transakcji robisz poprzez swoje umiejętności, wiedzę i doświadczenie. I to nie jest na takiej zasadzie, tak jak czasami w internecie zauważę, że ktoś mówi, przypadkowo zarobiłem 170 tysięcy złotych. No to warto byłoby poruszyć, kiedy tę nieruchomość kupiłeś, od kogo tę nieruchomość kupiłeś i właśnie w jakim czasie, bo rok 2021, a rok 2022 to są zupełnie, zupełnie dwa różne światy. Rynek tak dynamicznie się zmienia, że już nie można sobie pozwolić na trzymanie nieruchomości przez okres 3-4 miesięcy, z tego względu, że prawdopodobnie ten ruch będzie jeszcze mniejszy, a nic na chwilę obecną się nie zapowiada, żeby w jakiś sposób ta akcja kredytowa została uruchomiona i społeczeństwo rzuciło się nagle na nieruchomości. No ja tego nie widzę, zwłaszcza po ciągłych wzrostach cen energii. Też uprzedzam, że Komisja Europejska no niestety nie zgodziła się wciąż na zwolnioną stawkę VAT z energii, z gazu, więc będziemy płacić po prostu więcej, to jest nieuniknione i to też się przekłada w jakiś sposób na ten rynek, na tę branżę nieruchomości. Ale dobrze, zacznijmy sobie od samego początku. Więc tak, jak zarobić kilkadziesiąt tysięcy złotych na flipie? Przede wszystkim musisz poznać proces zakupu nieruchomości i wybierasz sobie, czy to są nieruchomości lokalowe, tak zwane mieszkania, nieruchomości budynkowe, nieruchomości gruntowe. Przy każdej tej nieruchomości są wymagane zupełnie inne dokumenty, ale okej, skupmy się tutaj na nieruchomościach lokalowych, tak zazwyczaj są to mieszkania.
Więc mamy tutaj dwa rodzaje. Najczęściej spotykane dwa rodzaje. Jest to spółdzielczo-własnościowe prawo i odrębna własność. I mamy jeszcze księgę wieczystą. Tak? Przy odrębnej własności są inne dokumenty wymagane, a przy spółdzielczym własnościowym prawie te same dokumenty plus jeszcze zaświadczenie ze spółdzielni, że jesteś faktycznym właścicielem, jeśli jest mieszkanie to jest spadkowe, zaświadczenie z US i tak dalej. Jeśli jest tam prawo pierwokupu, to samo. O tych dokumentach wypowiadałem się w filmach, jakich błędów unikać przy zakupie nieruchomości i przy sprzedaży. Więc jeśli faktycznie chcesz tutaj posiąść tą wiedzę, cofnij się do tych filmów. Ja oczywiście zamieszczę linki do tych filmów i zapoznaj się z tym materiałem, z tego względu, że w tym odcinku nie będę w stanie Ci przekazać wszystkich informacji związanych, można powiedzieć, jak odpowiednio nieruchomość przygotować się do rozmowy z potencjalnym klientem kupującym bądź sprzedającym i tak dalej. A tam dokładnie w tych dwóch filmach to wszystko opisuję. Dobrze, jeśli znamy już proces zakupu nieruchomości, powinniśmy również znać proces sprzedaży nieruchomości. I możemy to skonsultować aspekty prawne z notariuszem, umówić się z notariuszem bądź z doświadczonym agentem do spraw nieruchomości i po prostu podejść do niego tak ze szczerością. Słuchaj, chcę wejść w tą branżę, jestem otwarty na współpracę, nawet teraz mogę Ci zapłacić jakieś pieniądze. Czy mógłbyś mi powiedzieć przede wszystkim, czy faktycznie jest popyt na mieszkania w tej lokalizacji, jakie mieszkania się teraz dobrze sprzedają w danym miejscu, ale o tym powiem dalej. Tutaj głównie aspekty prawne, tak? Doświadczony pośrednik ma naprawdę to wszystko w małym paluszku. Bądź możesz się zaprzyjaźnić z inwestorem, wejść z nim w współpracę, że okej, będę pozyskiwał jakieś tam nowe deale, tematy, to później w jakimś stopniu będę w stanie z tobą wejść w współpracę. Na takiej zasadzie. Więc proszę to mieć na uwadze. Dobrze, jeśli znamy ten proces zakupu, sprzedaży, skonsultowaliśmy to załóżmy z notariuszem, z pośrednikiem, z inwestorem, mamy już mniej więcej pojęcie, jakie dokumenty są wymagane przy spółdzielczo-własnościowym prawie, jakie dokumenty przy odrębnej własności. Przejdźmy teraz do aspektów prawnych i technicznych, czyli te aspekty techniczne, bo <clears throat> zdarzają się sytuacje, przepraszam, że jeśli nie znasz się faktycznie, to ktoś może powiedzieć ci, że jest instalacja miedziana bądź wymieniona, okazało się, że nie jest wymieniona, okazuje się, że ma być instalacja wodno-kanalizacyjna wymieniona, nie jest, bądź można powiedzieć, remont został przeprowadzony w mieszkaniu na szybko i ty bez braku jakiegokolwiek doświadczenia nie jesteś w stanie stwierdzić, czy ten remont jest dobrze zrobiony, bo mnóstwo osób, które siedzą w tej branży, bądź osoby, które nawet wynajmują się wykończeniówkę, a sprzedają swoje prywatne mieszkanie, są w stanie zrobić bardzo dobry remont z tanich materiałów, tak? I to w późniejszym czasie wychodzi. Czy to nawet jest panele, tak, gniazdka i tak dalej. Dobrze, jeśli to wiemy, przechodzimy sobie do najważniejszego aspektu, o którym mało kto mówi. Jeśli ktoś mi proponuje zakup nieruchomości, załóżmy W Poznaniu, w Krakowie, ja jestem bardzo ostrożny, dlatego że ja tego rynku tam w ogóle nie znam i muszę zadzwonić do bardzo zaufanej osoby i dowiedzieć się, czy faktycznie tam można kupić nieruchomość. Bo dla mnie nie tylko cena jest wyznacznikiem, ale to jest duży wyznacznik, ale nie tylko cena, bo jeśli ja wiem, że na daną lokalizację, tak jak ostatnio dokonaliśmy zakupu kilku nieruchomości w danym mieście, to jest miasteczko powiatowe, ale dlaczego? Bo tam jest popyt na te nieruchomości. Ja byłem w stanie zapłacić naprawdę cenę w przybliżeniu już do rynkowej, ale ja wiedziałem, że ja to sprzedam, tak? Już ja miałem klientów zainteresowanych, więc ja zawsze zaczynam sprzedaż nieruchomości od tyłu i widzę tę różnicę. Ok, koszty zakupu, koszty pośrednie, PCC, akt notarialny, dlaczego koszt jakiegoś tam odświeżenia, koszty związane dla pośrednika ze sprzedażą tej nieruchomości oraz można powiedzieć, <clears throat> jaka ta różnica zostaje, za ile ja sprzedaję. Znajomość lokalnego rynku. Warto tutaj udać się do doświadczonego pośrednika, który będzie w stanie Wam opowiedzieć, na jakim osiedlu, dzielnicy można kupywać nieruchomość, tak jak na przykład w Warszawie. Ja wiem, że tutaj na pewno nie kupię nieruchomości na jakimś tam Bemowie, Włochach, czy można powiedzieć dalekiej Białołęce. Jest to nieuniknione, po prostu tam się zamykam. Wolę kupić nieruchomość w centrum bez balkonu, nawet i za wyższą kwotę, niż kupić w nowym budownictwie na tak zwanych już obrzeżach. Dlaczego? Dlatego, że w głównej mierze teraz mniejsze mieszkania kupują w Warszawie inwestorzy. Ale dobrze, przejdźmy sobie dalej. My znamy ten lokalny rynek, czy to poprzez agenta, czy to poprzez można znajomość z inwestorem. Przejdźmy sobie, w jaki sposób, odpowiadając na pytanie, będę finansował zakup tej nieruchomości. Czy to są moje pieniądze, czy to są pieniądze pożyczone, czy to jest kredyt. To musimy wiedzieć. I pamiętajmy, na każdą nieruchomość jedziemy z drukiem umowy przedwstępnej oraz z zadatkiem w gotówce tylko. I jeśli nie podpiszesz umowy przedwstępnej na pierwszym spotkaniu, to prawdopodobnie tej umowy jest duże prawdopodobieństwo, że w ogóle nie podpiszesz. Mówię Ci to z własnego doświadczenia. Ludzie z natury <clears throat> są dobrzy, ale gdy w grę wchodzą pieniądze, nie ma skrupułów i tyle. A papier w tej branży to jest podstawa. Teraz przejdźmy sobie, jak to taką nieruchomość znaleźć, poszukiwanie, tak jak wspomniałem. <clears throat> Zaczynamy od najbliższych, czyli rodzina, znajomi, sąsiedzi, później mamy agentów nieruchomości, jakieś kontakty z inwestorami, którzy też w jakimś stopniu są w stanie za jakąś opłatę nam sprzedać ten temat, bo może sami nie mają już po prostu finansów na zakup tej nieruchomości. Przepraszam za takie głosy, ale niestety ktoś tutaj nam hałasuje, ale mam nadzieję, że mi to wybaczycie. Mamy też portale ogłoszeniowe, mamy gazety, mamy wrzutki, wywieszki. Ostatnio nam się klient zgłosił z wrzutki, ale niestety temat jest bardzo trudny, aspekt prawny, nie dość, że aspekt prawny, to jeszcze jest rodzina bardzo skłócona, nawet przy moich dużych umiejętnościach poprowadzenia tej rozmowy, mediacji, nie dało rady nic osiągnąć. W sumie ta sprawa toczy się od 5 lat, po prostu ludzie nie widzą własnych pieniędzy, nie widzą własnej korzyści, więc sobie odpuszczamy tego typu tematy, bo jesteśmy w stanie takie sprawy rozwiązać, ale teraz trzeba sobie odpowiedzieć na pytanie, czy faktycznie jest sens zamrażać 200 tysięcy złotych w takich czasach. I ja załóżmy zarobię na przestrzeni 2 lat 80 tysięcy, to jest bezsensowne, bo ja wolę kilka razy obrócić te pieniądze, ja jeszcze więcej zarobię i przede wszystkim mam pewność, że mam temat, który w razie czego pozbywam się, sprzedaję. A ta nawet cena mi tego nie zrekompensuje, bo tam jest po prostu problem prawny, który wymaga czasu. Dlatego ja też nie bawię się w zakup udziałów i tak dalej, bo dla mnie to jest bezsensowne. Ja nie mam wpływu. Jeśli ja nie mam wpływu w 100% na daną nieruchomość, to w ogóle w żaden sposób się w nią nie angażuję. <clears throat> Wolę po prostu tematy zakup udziałów, który też realizowałem od 13 osób, ale ja wszystkie osoby umówiłem tak i na raz odkupiłem od nich, a nie, że jeździłem później, prosiłem kogoś o jakiś zakup udziału, bo dla mnie to jest po prostu wyrzucanie pieniędzy w błoto. Bo przez jedną osobę może być problem, ja też nie mam zamiaru się sądzić i tak dalej. Dobrze, jeśli to mamy, to poszukiwanie nieruchomości. Tutaj, żeby nie marnować mojego, waszego czasu, odsyłam do tych dwóch filmów. Jakich błędów unikać przy sprzedaży nieruchomości, jakich błędów unikać przy zakupie nieruchomości. Tam dokładnie omawiam, jak się przygotować do zakupu nieruchomości i do sprzedaży. Więc tutaj od razu sobie przejdziemy <clears throat> do takich ważniejszych aspektów, czyli na każde oglądanie nieruchomości jedziemy na pewno z osobą doświadczoną, bardziej właśnie możemy skorzystać z usług agenta, z inwestora, tak, ale nie korzystamy z usług tam jakiegoś znajomego, co trochę się zna. Nie, to ma być osoba, która faktycznie pokazuje wam ilość aktów, ile zarobił i tak dalej. I umowa, zadatek. Jeśli cena ci odpowiada, zamykasz osobę. Podam teraz przykład. Ja miałem sytuację dosłownie sprzed kilku dni, gdzie sprzedający nie chcieli pieniędzy, powiedzieli, że jesteśmy słownie dogadani. Ja <laughs> niestety już znam takie tematy, więc dążyłem do tego, żeby jednak tą umowę spisać i wzięli ode mnie te pieniądze. To jest podstawa dla mnie. Dlatego, że już raz się przejechałem, zaufałem komuś i po prostu ktoś z gęby cholewę zrobił za dosłownie 5000 złotych. Bo no niestety, tam gdzie się pojawiają pieniądze, nie ma już jakichkolwiek zasad. A zwłaszcza wśród takich kowalskich, ja zasady swoje mam, nikomu w szereg nie wchodzę, kto mnie zna, więc wie, o czym mówię. Dobrze, pamiętaj, Jeśli nie zwiążesz tej transakcji na tym pierwszym spotkaniu, wszystko odpowiednio poprowadziłeś, te negocjacje, cena ci pasuje, to jest duże prawdopodobieństwo, że już tej nieruchomości nie kupisz, bo ktoś inny wejdzie w twoje buty. Tak to niestety wygląda. Teraz tak, odpowiadasz na pytanie, czy szukasz mieszkania do generalnego remontu, do odświeżenia, czy mieszkania po prostu, które kupisz i nie będziesz w żaden sposób remontował. Ja zaraz właśnie przedstawię to, co mówiłem już w mojej rolce i puściłem relację na Facebooku, czy faktycznie ten generalny remont się opłaca. I co się okazuje, że <laughs> nie do końca, ale zaraz o tym powiem. Podam też, przygotowałem właśnie 3 nieruchomości, gdzie przeprowadzaliśmy generalny remont, typowo odświeżenie oraz można powiedzieć, nic nie robiliśmy w nieruchomości, została ona tak sprzedana, jak i była zakupywana. W żaden sposób się niczego nie dotykaliśmy. I teraz powiem, na co zwracać uwagę. Tutaj dużym wyznacznikiem jest ten czas. Ale na samym początku rozpisujemy sobie ten plan działania. Ja właśnie wezmę sobie, porównam te 3 nieruchomości. Pierwsza nieruchomość kupiona z myślą do generalnego remontu. No i co się okazało? Materiały, wiadomo, poszły bardzo do góry, wykończeniowe zwłaszcza, budowlańcy, bardziej branża wykończeniowa nie zeszła jeszcze ze swoich stawek i okazuje się, że identyczne pieniądze bym uzyskał, gdybym nie przeprowadzał tego remontu, niż się przeprowadziłem, tak? Bo bardzo dużo pochłonął pieniędzy remont, czas zaabsorbowany, właśnie ten czas liczymy. I co jest najważniejsze, jeszcze zamroziłem pieniądze na prawie 4 miesiące. A tak bym zamroził tylko na miesiąc, tak jak w ostatnim przypadku, gdzie pieniążki zostały zamrożone tylko dosłownie na 4 dni. 4 dni zostały zamrożone, czy tam 3 dni pieniądze. I identyczną sytuację teraz mam, gdzie pieniądze będą maksymalnie zamrożone tylko na miesiąc czasu. I to jest właśnie najważniejsze. I plus jest taki, że ja nie muszę angażować swojego czasu, bo nawet jeśli masz dobrą ekipę remontową, uwierz mi, że będziesz angażował swój czas. Bo jeśli nie zadbasz o swoje sprawy, to nikt o nie nie zadba. I później będzie się jeszcze więcej stratne. Jeśli zakładasz, że remont będzie kosztował 30 tysięcy, ja ci gwarantuję, że będzie kosztował 36 albo nawet i więcej. Mamy mieszkanie później do odświeżenia, które wymaga odświeżenia i ono trafia do mieszkań, które są gotowe do wejścia. To są fajne produkty, nie wymagające zbytniego zaangażowania, wymiana podłóg, malowanie, oświetlenia, gniazdka, kontakty, frontów w kuchni, kibelek, WC, prysznic w łazience, może nowe pofugowanie, firanki, zasłony i mieszkanie super wygląda, podwyższamy jego wartość. I mieszkania właśnie takie, które można już na nich zarobić. Dobrze kupiliśmy tę nieruchomość, bo właśnie przy flipowaniu nieruchomościami liczy się zakup. Ja tutaj w żaden sposób Ameryki nie odkryłem.
I żaden remont wam nie pomoże, żadne homestagingi, żadne sesje zdjęciowe. Powiem wam otwarcie, jeśli kupisz źle nieruchomość, uwierz mi, że na niej nie zarobisz. Musisz ją dobrze kupić, tak? A żeby ją dobrze kupić, musisz mieć doświadczenie, wiedzę i znać lokalny rynek, na co jest popyt. Ja znam rynek, bo siedzę 7 dni w tygodniu i czasami dziwię się, że klient do mnie przychodzi i mówi: panie Robercie, ja kupuję na wynajem, później się okazuje, że to ma być mieszkanie na flipa. No to ja mówię od razu, proszę pana, to te mieszkanie na flipa się nie nadaje, bo identyczna nieruchomość po generalnym remoncie sprzedała się dosłownie za 30 tysięcy więcej. I teraz okazuje się, ok, to dziękuję za informację <clears throat> i poszukujemy nieruchomości, gdzie faktycznie ona spełnia wymagania tego klienta. I te właśnie mieszkania, gdzie teraz już remontów nie robimy, faktycznie, gdzie jest ta przebitka bardzo duża, jest fajna lokalizacja i wiem, że znajdzie się tam inwestor, bądź nawet osoba kupująca dla siebie, że zapłaci te pieniądze za to, że tam jest remont wykonany, robimy. Ale staramy się tego unikać z tego względu, że nie mam już na to czasu, tym bardziej, że ekipy już, można powiedzieć, zajmują się budowaniem na budynkach, tam weszliśmy w współpracę z kimś i dla mnie to są po prostu tylko czas i wyrzucanie pieniędzy w błoto. Wolę po prostu już nic nie robić, dlatego muszę kupić dobrze, tak? Daję wartość temu klientowi w postaci tego, że daję mu te pieniądze, tak? Jestem w stanie to zrealizować. To jest bardzo ważne. Wybieramy, czy mieszkanie ma być do remontu, czy robimy ten remont, czy odświeżamy tylko. Jeśli nie daje się odświeżenia, to sprzedajemy po prostu w takim stanie, jaki zakupiliśmy. I teraz tak, nie ma przypadków, że ktoś przypadkiem zarobi 50-100 tysięcy. Jeśli słucham takich rzeczy w internecie, to mnie śmiesza, bo że ktoś mówi, że zrobił kilkanaście mieszkań, kupuje miesięcznie. Boże, my w swoim etapie mieliśmy kilka budynków i mieszkań z 4, 5, akurat tak się nałożyło. Ile to było pracy? Nie miałem na nic czasu. Nawet teraz ten film nagrywam o 20 godzinie w piątek, zaraz go udostępnię, bo po prostu nie mam czasu. Tak to wygląda. Dlatego też przepraszam za jakość, ale moim zdaniem najważniejsza jest treść, tak? Powiem szczerze, wróć do tych filmów, jakich błędów nie popełniać przy zakupie nieruchomości, przy sprzedaży. Oraz jeśli uważasz, że to materiał jest wartościowy, dodaj komentarz, czy się ze mną zgadzasz, czy chciałbyś, żebym nagrał podobny materiał, to się udostępnię już taki bardzo wartościowy, wnikliwy, gdzie będzie wszystko opisane. Podam też, jakie są ceny zakupu, jakie ceny sprzedaży, więc żebyś widział, jak to wygląda i że to nie jest takie kolorowe, jak ktoś mówi, a tym bardziej, że teraz rynek dynamicznie się zmienia. Musisz mieć świadomość, że nie można sobie pozwolić na trzymanie nieruchomości 4-5 miesięcy, bo ona w żaden sposób nie zarabia poprzez ten czas, tak jak miało to miejsce w ostatnim czasie, w ostatnim roku.
Już teraz takiej sytuacji nie ma. Trzeba być bardzo ostrożnym i wiedzieć, co się robi. Wszystko mieć dobrze zaplanowane. Dlatego jeśli ty potrzebujesz takiej porady, zawsze możesz się skontaktować z nami, czy masz osobę gdzieś, która działa w twoim rynku, doinformuj się, bo każdy błąd w tej branży, uwierz mi, to jest minimum kilkadziesiąt tysięcy złotych. Dużo osób o tym nie powie. Ja przejechałem się kilka razy na tego typu, można powiedzieć, nieruchomościach i uwierzcie mi, że nie chcielibyście zapłacić tyle VAT-u, ile ja zapłaciłem, a zwłaszcza przy nieruchomościach gruntowych. Tak to wygląda. Jeśli uważasz, że to materiał jest wartościowy, zasubskrybuj kanał, udostępnij, zalajkuj. Ja dziękuję Ci za poświęcony czas. Trzymaj się, cześć i do następnego.